I want to hit line drive.
Want to lose weight and keep eating?
Questions I'm going to ask them.
For you.
In my financial situation.
Before deliberations begin later this
Look, popular pie plant pictured here.
Już nie od dzisiaj wiesz, że rap nie jest dla mnie chwilą, bo oprócz stylu przybyło mi z dziesięć kilo. Kolejny epizod, a rap działa jak pilot. Życie to telewizor i tak cieszy się chwilą. To jest moje pięć minut, które będzie trwało wiecznie, więc nie stawaj na drodze, bo może być niebezpiecznie. Są rzeczy te bezsprzecznie, co należą do mnie. Delektuj się dźwiękami, usiądź w fotelu wygodnie. Noszę szerokie spodnie, robię rap, jestem okej, ale tych, co mówią do mnie ziom, wolę obejść bokiem. Nie bawi mnie te yo i te różne słowa dziwne. Posłuchaj, jestem etat, mam cele bardziej ambitne. To może być dziwne, ale podejścia nie zmienię. Nie będę pajacykiem, no bo się za bardzo cenię. Szacunek dla chłopaków, co wiedzą, gdzie siła drzemie. Ten rap to pasja, jastrzębskie podziemie. Podziemie, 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 podziemie. Mija kilka lat, kiedy zająłem się rapem. Mija czas, a to dla mnie ciągle napęd. Mija kilka lat, kiedy zająłem się rapem. Mija czas, a to dla mnie ciągle napęd.
Nie od dziś wystawiony na próbę. Trzeba żyć, no bo w sumie nie, że to lubię. Gdy na bliźnie blizna, gdy stawiam krok do przodu, to staję na odciskach. Życie jak freestyle, też forma ekspresji, używka umilająca dzień powszedni. To nieulotne jak chwile P F-ki, bo jak coś ulatuje, to kilodżule energii. To oddziaływuje na wszystko, a tamne nerwy. Rap jako patrunek jest tam, gdzie jest potrzebny. Tak bez przerwy, w hałasie albo ciszy. Ile dni w rapie? Nie umiem do tylu liczyć. To proste, nie liczę, ile tego było, bo wielu liczących się po prostu przeliczyło. Masz M P trzy na wynos, nie potknij się, nie upuść, bo wiem, jaki jest stan jastrzębskiego bruku. Skojarz, że ironia to moja obrona. Skojarz, jak wpleciona wersy słowa robi tobie pojazd. Nie od dziś, ta zajawka w nas tu siedzi. Muszę kończyć, chcesz jeszcze, to sobie przewij, to sobie przewij, to sobie przewij.
A ja, jeżeli pan pozwoli, z przyjemnością.
Musi być jakieś życie na osiedlu. Na osiedlu.
Czy są jakieś pytania?
Let me in, let me out. Let me in, let me out.